Dzień dobry, witajcie. Tym razem na stanowisku mamy BMW F10 530D, silnik N57N. 3-litrowa jednostka. Słuchajcie, najlepsze jest to, że samochód troszeczkę tutaj do mnie przejechał niemałą odległość. Zobaczcie. Przy okazji auto ma kierownicę po niestety niewłaściwej stronie. <laughs> Nie ukrywam, że chwilę mi zajęło, żeby tutaj prawidłowo samochód wprowadzić na stanowisko i żeby się ogarnąć w środku, co gdzie, po której stronie, także, ale jakoś się udało. No co, samochód przyjechał na wymianę panewek korbowodowych i weryfikację oczywiście panewek głównych. Do tego będzie wymiana pompy oleju. Tutaj już dostałem nową pompę oleju dostarczoną razem z samochodem. Będzie wymieniona. Miała być założona jakaś customowa o jakiejś większej chyba wydajności, z tego co kojarzę, ale niestety była niedostępna. Przy okazji tego wszystkiego będą wymienione poduszki silnika. Też oryginalne, nowe dostałem dostarczone. Przy czym jakby panewki, uszczelki i oleje, filtry to już będę zamawiał. To znaczy panewki już zamówiłem. Tutaj jeszcze chwilę będę musiał na nie poczekać, ale od razu zabiorę się tu do pracy w międzyczasie, zanim panewki przyjdą, także powolutku do przodu będziemy tutaj postępować z pracą. Słuchajcie, przy okazji chciałbym Wam tutaj opowiedzieć troszeczkę o warsztacie, bo często zadajecie mi pytania w komentarzach, jakie wymiary ma mój warsztat. Warsztat ma szerokości 4 metry, długości 7 metrów. Przy czym wysokość jest tutaj, ja tam zawsze piszę, że coś około 4,5, ale to jest chyba 4 metry, jak się nie mylę. I też tutaj właściciel samochodu zadał mi pytanie, czy, bo przyjechał z tym bagażnikiem dachowym na dachu, czy będzie musiał go zdemontować, czy się zmieści samochód, żebym tutaj mógł spokojnie pracować. Więc odpowiedziałem, że może bagażnik zostać, wszystko się tu zmieści, dlatego że już tutaj wjeżdżałem X-em 5 na stanowisko, czy to młodszym, czy starszym. Mieścił się bez problemu z otwartą maską. Tak samo tutaj, zobaczcie, bagażnik dachowy jest na samochodzie. I zobaczcie, ile jest jeszcze zapasu. Także w sedanie nawet mogę mieć tutaj otwartą klapę bagażnika i podnosić samochód maksymalnie do góry. Wszystko się tu mieści. Przy czym podnośnik to jest wersja taka garażowa. On ma kolumny tutaj od siebie Od siebie odległość kolumny od kolumny jest 3 metry, przy czym taki standardowy podnośnik warsztatowy ma 3,5 metra, także jest większy. I mój podnośnik podnosi maksymalnie na 160 cm w górę, a te standardowe podnośniki mają tam chyba coś ponad 170, także tak to tutaj wygląda. Ogólnie podnośnik, jestem z niego zadowolony i jak i oczywiście z całego warsztatu też jestem zadowolony. Idziemy sobie tutaj obejrzeć samochód od spodu. Generalnie samochód to jest 2012 rocznik. Później spojrzę, ile ma przebiegu, jak nie zapomnę oczywiście. Zobaczcie, widać, że auto jest w miarę na bieżąco serwisowane. Te wahacze wyglądają w miarę świeżo po jednej i drugiej stronie. Silnik suchy. Tutaj koło pasowe widać, że też jest w dobrej kondycji. Też było chyba jakoś tam wymieniane, bo nie sądzę, żeby to było nowe koło, oryginalne, fabryczne koło pasowe. Tu widać, że coś tu też było robione. Są zwykłe cybanty skręcane, założone. Nie ma w tym nic złego. Generalnie suchutko tutaj jest. <laughs> No i zobaczcie, tu jest w tym miejscu powinien być drążek kolumny kierowniczej, a go nie ma. Ale jest tutaj za <laughs> to, także troszeczkę inaczej się to auto ogląda tutaj. Słuchajcie, widać, że tuleja dyfra też była wymieniana, jest cała, niespękana. Te tuleje tutaj boczne też są ok. No i łącznik wału też jest w porządku, także generalnie auto jest fajne, zadbane, serwisowane. No a teraz będzie jeszcze po troszeczkę grubszym serwisie. No dobra, zobaczymy, <clears throat> co tam w filtrze widać, słychać. Tutaj, słuchajcie, właściciel auta wymienia olej, robi serwisy olejowe co 7000 km, więc jest tutaj silnik dosyć zadbany. Zresztą tak jak było widać tu od spodu, to wszystko ładnie wygląda, czysto, schludnie. Podciśnienia jakieś tam powymieniane na silikonowe, czerwone. Może i są szybsze, tego nie wiem. W każdym razie zaraz zobaczymy, co tu w filterku właśnie widać, czy nie ma jakichś opiłków.
Słuchajcie, no w filterku jest czysto. Nie widać tu nawet żadnych srebrnych, połyskujących fragmentów. Generalnie właściciel twierdzi, że jak tam wcześniej sobie rozcinał filterek, to gdzieś tam jakieś pojedyncze takie srebrne wiórki małe widział. Co jest normalne, no bo wiadomo, silnik to jest mechanizm, który się cały czas tam zużywa, wyciera. Ale najważniejsze, żeby w filtrze nie było żadnych złotych, miedzianych opiłków, a tutaj nawet nie ma srebrnych, także silnik jest naprawdę na razie póki co w dobrej kondycji wizualnej. Zobaczymy, jak będzie po zdjęciu panewek. Ale myślę, że na weryfikacji i wymianie panewek korbowodowych się zakończy tutaj. Tak od razu za pamięci, póki sobie przypomniałem, <clears throat> bo zaraz będę musiał odłączyć akumulator, żeby rozrusznik odkręcić bezpiecznie, żeby tam niczego nie zewrzeć. Zobaczymy, ile samochód ma przebiegu. 346 141, ale szczerze mówiąc to nie wiem, czy to jest w kilometrach, czy w milach. No i mamy już tutaj silnik gotowy do wymiany panewek. Gadżety już dojechały z BMW. Mamy panewki górne, panewki dolne. Już sobie je poznaczyłem, dlatego że różnią się numerem. I tutaj jest panewka. Tutaj generalnie nie ma klasyfikacji panewek, czyli jest jeden rozmiar panewki, oczywiście standardowej, tak? Bez szlifu wału. Jest jeden rozmiar panewki, tyle że różnią się kolorem góra-dół. Na tej zasadzie jest klasyfikacja, natomiast nie ma tak jak w innych w benzynowych najczęściej silnikach, że jest tam czerwona, zielona, niebieska, biała i tak dalej, i tak dalej, że występują 3-4 rodzaje panewki. Tu występują jeden rodzaj panewki, jest po prostu dolna i górna. To jest cała klasyfikacja. Do tego oczywiście nowe śruby korbowodu, uszczelniacz o-ring bagnetu. I zobaczcie, tutaj jeszcze sobie pan przypomniał, że ma uszkodzoną osłonę pod silnik. Ten kawałek wyrwany jest stąd i poprosił, żeby mu zamówić nową osłonę.
Także nówkę sztukę założymy. Co, jak dbasz, tak masz. Jestem tu przy ostatniej panewce. Oczywiście panewki sobie wymieniam pierwszą z szóstą, drugą z piątą i czwartą z trzecią. Dlatego, że tak parami schodzą tutaj korbowody w dół i tak jest łatwiej, tak jest wygodniej. Tu już mam ostatni korbowód, stopę przygotowaną z panewką i zobaczcie, tak wyglądają panewki. Ogólnie jest tu naprawdę bardzo dobra sytuacja. To jest oczywiście panewka stopy korbowodu, ta szara to jest korbowód i tak dalej, i tak dalej, stopa i korbowód. Od pierwszego do szóstego oczywiście i zobaczcie, że te panewki od stopy korbowodu mają takie wzdłużne jakby paski, takie cienie. To nie są rysy, to są jakieś takie cienie, przebarwienia. Natomiast panewki korbowodu są takie, jak widać tutaj na brzegach, są takie ciemniejsze na środku, jakby bardziej takie już zużyte, przytarte, natomiast nie ma tutaj jakby warstwy adaptacyjnej naruszonej. Panewka od stopy korbowodu środkiem jest tylko bardziej wybłyszczona po prostu. Kiedyś ktoś z widzów wysłał mi zdjęcie panewki zamiennikowej z jakiegoś tam innego silnika, też BMW, ale to był chyba benzynowy silnik, panewka miała takie cienie poprzeczne. Widocznie jakiejś słabej jakości była ta panewka i tak się tam zadziało, że takie cienie poprzeczne powstały. A tutaj widać na panewkach fabrycznych, oryginalnych są wzdłużne jakieś takie cienie delikatne przebarwienia. Ogólnie stan panewek bardzo dobry. Zobaczcie, po raz kolejny jak dbasz, tak masz. Mimo że samochód ma ponad 300 tysięcy nalotu, to dzięki temu, że właściciel tutaj właściwie obchodzi się z samochodem, z silnikiem, czyli na zimno go nie ciśnie, daje się rozgrzać silnikowi, olejowi się rozgrzać, pozwala. Tak samo po bardziej intensywnej jeździe nie gasi od razu silnika, tylko daje mu się wystudzić, tak żeby silnik i olej miał optymalną temperaturę, tak żeby nie gubił tego filmu olejowego. No i oczywiście, co najważniejsze, wymiana oleju co 7000 km, także tutaj dosyć często. No i tak jak powiedziałem wcześniej, jak dbasz, tak masz. Zobaczcie, jak tutaj w tym silniku wygląda miska olejowa. Ona została tylko umyta zmywaczem do hamulców. Nie ma tu żadnego osadu, żadnego nalotu. W tych silnikach nie ma uszczelki miski oleju. Ona jest składana na masę uszczelniającą fabrycznie. Także tylko usunę tutaj pozostałości starej masy. Odtłuszczę jeszcze raz i nakładam nową i będę składał.
A tymczasem tutaj sobie przygotuję <clears throat> pompę oleju, która jest zintegrowana z pompą waku. W starszych silnikach w M57, M47, tych przedniorozrządowych, była zewnętrzna wakupompa, która była napędzana z wałka rozrządu. Tutaj wakupompa jest zintegrowana z pompą olejową. W tej części jest pompa olejowa, tu po stronie zębatki koła napędowego, a tutaj jest wakupompa. Oczywiście najpierw sobie tutaj trochę oleju wleję. Już wlałem, pokręciłem kołem, tak żeby tutaj, zobaczcie, nadmiar oleju wyleciał. Tak żeby pompa, bo generalnie tutaj pompa była sucha całkowicie. Taka sucha pompa nie jest w stanie od razu wytworzyć ciśnienia, zaciągnąć oleju z miski olejowej. Dlatego musiałbym tutaj chwilę dłużej, no musiałaby chwilę pochodzić na sucho, czego bym nie chciał. Oczywiście, żeby się nie zdążyła przytrzeć, zużyć w tym pierwszym momencie kręcenia silnikiem. A poza tym no, szybciej zaciągnie olej do całego układu olejowego. Zobaczcie, tutaj są pozakładane plomby farbką zieloną. Nie muszę tutaj teraz weryfikować, czy koło zębate jest właściwie dokręcone, dlatego że tutaj prawdopodobnie zostało skręcone fabrycznie tak, jak powinno być i zostało to zabezpieczone, zweryfikowane, czy jest dokręcone. Także co? Pompę oleju mam gotową do montażu, to montujemy. Kolejną rzeczą będą poduszki silnika. Zobaczcie, taka jest różnica w wysokości poduszek. Co prawda te jeszcze tutaj aż tak bardzo nie zdradzały swojego zużycia, ale co najlepsze, to poduszki są jeszcze fabryczne, oryginalne. Zobaczcie, mają tutaj plomby na śrubach. No tu jest brudno, nie widać tego. Tak samo tutaj na tej poduszce są plomby. Ciekawostką jest to, że to są jeszcze oryginalne fabryczne poduchy, a samochód ma, jak wiadomo, ponad 300 tysięcy nalotu, także wynik jest niezły. No dobra, jedziemy na próbę. Nie ukrywam, że dziwnie się tutaj czuję.
Nie mam doświadczenia w jeździe samochodami z kierownicą po prawej stronie. O, smyczkę oczywiście damy na pamiątkę. Ojejciu, słuchajcie, no kurczę, to jest wszystko odwrotnie. Z lewej strony mamy start-stop przycisk, z prawej włącznik świateł. O, po lewej dźwignię zmiany biegów. Masakra, no wszystko jest zupełnie inaczej. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę na tej jeździe próbnej. O Jezu. No to jedziemy. No. Cyk na D. Pojedziemy do przodu. Ja pierniczę. Mam nadzieję, że zupełnie spokojnie, bezproblemowo przebiegnie jazda testowa. Aż chyba napiszę zadzwonię, głosówkę wyślę koledze mechanikowi z Anglii. Jak on sobie poradził. Kolega jest oczywiście Polakiem. Jak on sobie poradził w pierwszych momentach z jazdą samochodem z kierownicą po niewłaściwej stronie. Kurczę, powiem wam, że ja się wcale nie mało stresuję. Być może dlatego, że jestem w Polsce, tak? Nie no, szok. No dobra, silnik ładnie pracuje. Tak jak i pracował, kiedy przyjechał do mnie. Skrzynia ładnie zmienia biegi. I teraz zobaczcie, mając taki samochód, widząc te silniki na filmach, na YouTubie, Mając taki samochód tyloletni z takim przebiegiem, no nigdy do końca nie wiesz, co tam masz w tym silniku, co tam się dzieje, tak? Wiadomo, każdy, przynajmniej większość z posiadaczy samochodów dba tak jak może, najlepiej jak może. Wymieniają olej, starają się, żeby ten olej był dobrej jakości. No każdy inaczej użytkuje. Jedni mają to w głębokim poważaniu i inni wręcz do przesady się starają, tak? No i tutaj auto ma 346 tysięcy przebiegu. Nie wiem, ile lat ten właściciel ma ten samochód. No i postanowił zmienić panewki. 2 lata temu był wymieniany rozrząd. Teraz została wymieniona pompa oleju i panewki. No i jak się okazało, panewki śmiało mogły jeszcze latać dalej. No ale dopóki się nie zajrzy, to się nie będzie wiedzieć, co tam się dzieje. Więc jak już zaglądać, weryfikować, no to po prostu założyć nowe, gdzie i tak trzeba by nowe śruby korbowodu założyć. Więc mamy już temat ogarnięty. Ogólnie fajnie tutaj to wszystko wygląda, sucho. Na przewodach od intercoolera, od zasilania powietrzem jest sucho, więc jest też dobrze po prostu, tak? W dobrej kondycji jest tutaj to wszystko, silnik i turbina. Powiem wam, że stresuję się niesamowicie. Ta konsola środkowa jest tutaj zwrócona właśnie ku pasażerowi, znaczy ku kierowcy, ale na nasze warunki dla pasażera. Staram się utrzymać w torze jazdy. Momentami mam wrażenie, że zaraz wjadę do rowu, ale kiedy spojrzę w lewe lusterko, to już jestem lewymi kołami na tych pasach białych oddzielających pasy ruchu. Więc powiem wam, że jest wesoło. No tak, popielniczka <laughs> z drugiej strony, joystick z drugiej strony. Masakra. Na pewno to jest wszystko kwestią przyzwyczajenia. Niemniej jednak na pewno każdemu chwilę to zajęło, zanim się, że tak powiem, oswoił z tym wszystkim. Dobra, silnik ma już temperaturę optymalną, właściwą.
Myślę, że mogę powoli wracać do studia. Zawsze jedziemy tą samą trasą, ale <clears throat> zawsze widzicie jakby lewą stronę trasy, którą się poruszamy. To dzisiaj macie okazję obejrzeć sobie trasę z prawej strony. <laughs> Także nic, no słuchajcie, takim oto akcentem z UK kończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, że z zainteresowaniem go obejrzeliście. Oczywiście wiadomo, lajki, komentarze, suby. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, polecajcie mój kanał. Niech się niesie, polecajcie znajomych, znajomym niech oglądają, niech subskrybują. Zawsze można się czegoś ciekawego dowiedzieć. Widzimy się w następnym odcineczku. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Jest moc, jest moc. <laughs> Ciekawe, jakbym sobie poradził w Anglii, właśnie siedząc po tej stronie za kierownicą i jadąc po drugiej stronie. Przecież ronda też się objeżdża w drugą stronę w Anglii. Ciekawe, jakbym tam sobie poradził. Czy mi się to szybko do tego przyzwyczaił, szybko bym się tego nauczył, czy dłużej by mi to zajęło. Będę musiał się chyba wybrać, żeby sprawdzić.